No dobra, drugie podejście dzisiaj do nagrań. Mi nie wyszły kompletnie. Dzisiaj mamy niedzielę. Który to dzisiaj jest? 8. Niedzielę 8. A ewidentnie widzę, że wody przybyło. Wszędzie. Także kurde, może to coś przynieść. Może się uda. Może się uda. Ludu jeszcze trochę jest, co prawda, ale tyle to już ujdzie. To gdzie to sobie pójdę? No, wody pięknie przybyło. Pięknie przybyło tej wody. Pójdę sobie od razu w górę. Zobaczymy. <clears throat> Takie tam świecidełko popróbuję. Zobaczę. Stara blacha Mepsa. Made in France. Co to jest? Cyklop. Cyklop zerówka. Cyklop. Ale jak znam życie, to i tak zaraz przerzucę na wobka. Bo mi się po prostu podoba łowienie na woblery. Lubię łowić na woblery. I nic na to nie poradzę. Całe życie na woblerach wychowany. Ciężko się oduczyć. No, teraz są warunki do łowienia. No, w zeszłym roku te bambusy, wszystko było wygniecione przez powódź, przez wysoką wodę. Teraz nie. Trudno. Mało miejscówek. A wszystkie miejscówki, które są, to już pewnie są po 5 razy dzisiaj przełowione. Ale nie zmienia to faktu, że i tak te pstrągi, które tutaj są, one najchętniej właśnie zaczynają żerować z wieczora, bo jak wszędzie.
Potrafią przez cały dzień w ogóle nie wyłazić spod kamienia, a wieczorem nagle rzeka się otwiera, że tak powiem, w ostatniej chwili i no i zaczyna się łowienie fajne, zaczynają brać. Już tak wiele razy miałem, że przez cały dzień nic się nie wydarzyło przez cały dzień. A dopiero wieczorem, ostatnia godzina dnia, nagle ni stąd, ni zowąd jakby zaczęły z nieba spadać. Wszędzie, wszędzie ryby, wszędzie pstrągi. Oczywiście tak nie jest każdego wieczora, ale bywało już tak. Czasami też i za dnia biorą. Ale głównie to raczej jednak z wieczora. Kurde, nie mam tu gdzie wejść. Jest! Piękny. Ale ładna sztuka. Chcę go zmierzyć. Dlatego, a widzę, że jest naprawdę ładny. Chodź tu, panie kolego. Chodź. Jak się cieszę z ciebie. Jaka fajna ryba. Piękna. Piękna rybuczka. Dobra. Szybko do wody. Go dam. W podbieraku.
I zaraz przygotuję się do fotki, jak mi pozwoli oczywiście zrobić fotografię, to będę miał fotografię. Dobra. Stanowisko pomiarowe już przygotowane. Mój woblerek znowu się spisał. Kurde, lubię te salmiacze. Rybka grzecznie czeka w podbieraku. No i teraz pokaż się. Pokaż się, panie kolego. Piękny żeś jest. Piękny. Widać, że od czapli dostał. Od czapli albo od kormorana. Bo jest uderzony. I ma, proszę ja was, 40 centymetrów. Tak? Tak. 40 centymetrów. Nie jest jakiś wypasiony. Ale <laughs> haha, 40 centymetrów z nad Wisły. I pięknie odpływa. Gdzie go widać? Jest tam. Płynie. No sorry, nie udało się pokazać, jak odpływa. Ale rybka wróciła do wody. Pierwszy pstrąg, 40 centymetrów. Pięknie, super. Yes, yes, yes. Yes. Warto było dzisiaj zostać trochę dłużej. Zresztą w tej zimowej porze to wolę łowić właśnie z wieczora, bo przez cały dzień ok, one mogą brać, ale ludzi sporo, presja spora. A one i tak często gęsto siedzą pod kamieniami, dopiero z wieczora wychodzą na żerowanie i takie. No wiadomo, każdy jedzie wtedy, kiedy może. Ale ja tam wolę właśnie z wieczora sobie wyskoczyć. Tak jak teraz. Już mamy powoli koniec tego czasu, nie wiem jeszcze. Nie, jest 16. 16, no to spoko, to jeszcze godzinę mogę połowić. Może się uda jeszcze zaliczyć jakieś branie. Najważniejsze, że rybka była. I to nie byle jaka. 40 już nie ma się co wstydzić.